Cały dzień jest podzielony na cztery etapy. Każda grupa ma swoje zajęcia. Mamy zajęcia dzisiaj akurat dwa takie stacjonarne. Z policjantem i z ratownikiem a propos pierwszej pomocy, wypadku, co się dzieje z ciałem ludzkim w czasie wypadku. Bardzo ciekawe. Dwie grupy mają takie typowo dynamiczne za kółkiem ćwiczenia. Slalom między pachołkami, gdzie imitujemy praktycznie każdy rodzaj zakrętu. Instruktorzy podpowiadają, jak w zakręty wjeżdżać, jak wyprostowywać sobie zakręty, jak otwierać, jak pokonywać zakręty zaciskające się. I czasem robią psikusa kursantom, to znaczy wprowadzają ich w poślizg i wtedy patrzą, jak się kursanci zachowują w czasie, kiedy nagle tył samochodu zarzuci, czyli poślizg nadsterowny.
Najtrudniejsze, no na pewno jak miałam zaciągnięty hamulec ręczny w pewnym momencie i musiałam wyjść z poślizgu, co oczywiście mi się średnio <laughs> udawało.
Udawało się zrobić, ale no nie było to tak, nie było to łatwe. No i według porad instruktora, według opinii instruktora popełniałem jednak sporo błędów. Myślę, że udawało się to zrobić bardziej dzięki refleksowi, bo jestem w miarę młodym człowiekiem, niż umiejętnościom i fachowości.
Takie szkolenia są bardzo potrzebne i ćwiczą reakcje w jeździe codziennej i uważam, że powinno być bardzo dużo takich szkoleń organizowanych. Jest to naprawdę bardzo fajna zabawa i można się wiele nauczyć.
Symulacja sytuacji, która bardzo często na drogach ma miejsce, że coś nam wyskakuje z prawej strony, my odbijamy w lewo, z przeciwka coś jedzie, musimy w prawo. Jeszcze takie warunki jak dzisiaj, gdzie jest taki wilgotny beton, kapitalnie symulują śliską nawierzchnię, jest naprawdę ślisko i trudno utrzymać samochód.
Dla mnie najtrudniejszym momentem było ćwiczenia na gąbkach, na tych omijanie przeszkód na pełnej szybkości, a jak gdyby no, zapamiętywania ten cykl, załóżmy, od hamowania, odpuszczania i ponownego hamowania. Ale no, po kilku próbach jak gdyby to automatycznie przychodzi.
Było na pewno stresujące. Tu można było się przekonać, jak naprawdę jest, bo ja się z taką sytuacją jeszcze do tej pory nie spotkałam na drodze, więc teraz mogłam się przekonać, jak trudny jest ten manewr, jakiego skupienia wymaga i tak naprawdę no, bardzo dużo mi to w tym momencie dało.
Wiedzieliśmy, że to są gąbki, prawda? No ale jednak jest adrenalina i poczucie zbliżającej się jakiejś przeszkody. Także całkiem fajna zabawa i polecam wszystkim.
Bozia nam dała deszcz, śnieg, no to musimy mieć jakieś możliwości odprowadzenia tego wszystkiego z opony. I bieżnik, pamiętajcie, jest tylko po to, żeby odprowadzić deszcz, błoto pośniegowe i różne dziadostwo z drogi, z opony. Dlatego czasem jak pan policjant Janek przychodzi i mówi, że ty masz łysą gumę, nie powinieneś jeździć, to ma tylko trochę tak racji. <laughs> Bo niestety prawda jest taka, że jak jest sucho, to się lepiej na łysej oponie jeździ. Ale z drugiej strony ma więcej racji, dlatego że jak tylko coś spadnie, to nic nie zrobicie.
Odkąd skończyłam rajdy, dalej jednak cały czas non-stop, bez przerwy myślę o tym, że być może kiedyś wrócę, chociaż nie wiem, czy to będzie możliwe. I taki kontakt właśnie z samochodami, z tym, że można przekazać jednak troszeczkę swojej wiedzy komu innemu, to jest bardzo dobre rozwiązanie.
To jest taka próba trochę u nas dla relaksu. Po tych wszystkich dynamicznych ćwiczeniach warto siąść sobie na stewarcie, jak mówimy. Stewart to był kiedyś świetny kierowca wyścigowy, który wymyślił sposób jechania nawet szybko po zakrętach z piłką na talerzu na masce, tak płynnie, aby ta piłka nie spadała z tego talerza. To nam pokazuje, jak to się zachowuje za kierownicą, jeśli chodzi o jego gwałtowne ruchy.
Próba Stewarta uczy jazdy przede wszystkim spokojnej i bez jakichś nagłych zrywów, czyli po prostu takiej płynnej jazdy, co jest dobre po prostu w normalnych warunkach drogowych, czyli po prostu zawsze powinniśmy jeździć płynnie, żeby nie mieć potem niespodzianek.
Kreska to jest ćwiczenie, które uczy nas przekładać ręce na kierownicy. Niestety okazuje się, że oprócz pozycji za kierownicą, która jest taka ogólnie znana, ale w zasadzie okazuje się, że większość ludzi źle siedzi. Oprócz tej pozycji za kierownicą największy problem, taki podstawowy, sprawia naszym kursantom i w ogóle kierowcom przekładanie rąk na kierownicy. Po prostu bardzo źle trzymamy kierownicę. Jak coś się stanie, to nie wiemy, co zrobić, wypada nam kierownica z rąk, źle przekładamy ręce. My na to mówimy, że czasem doimy, że jeździmy w formie, to się mówi dość ładnie, jak się masz, kochanie, czyli jeździmy jedną ręką. To są wszystko nawyki, doprowadzają, że w czasie ekstremalnej sytuacji na drodze coś nam wyskoczy, coś się stanie, my z tymi nawykami nie mamy żadnych szans.
Dowiedziałam się tak naprawdę nowych rzeczy, dlatego że po 5 latach jazdy samochodem, dziękuję Tomek, po 5 latach jazdy tutaj skorygowałam swoje błędy. To, co kiedyś wydawało mi się, że ułatwieniem jest dla mnie chociażby trzymanie kierownicy, tutaj okazało się, że nie do końca.
Na pewno dużo rzeczy się dowiaduję, których instruktor na jeździe taki po prostu nie powie, bo zasadniczo na szkoleniu jeździ się wolno, żeby się nauczyć manewrować, a potem siada się do samochodu i się naciska gaz i się już szaleje samemu, się nie wie niektórych rzeczy.
Te wszystkie ćwiczenia mają na celu właściwie pokazanie instruktorom, jak każdy z kursantów się czuje za kierownicą. I parę drobnych uwag. Czy kursanci potem sobie z tego wyciągną wnioski, to już jest, każdy jest dorosły, to już jest ich sprawa jakby, bo nie jesteśmy w stanie kilku godzin nauczyć kogoś jeździć. Możemy jedynie wskazać jego błędy. Ale z tego co wiem, wiele osób bardzo poważnie do tego podchodzi i potem po przemyśleniu zmienia w ogóle technikę jazdy.
Wrażenia są po prostu nie do opisania, nie da się opisać tych wrażeń. Chciałoby się dłużej na pewno, bardzo długo. Także rewelacja.